Marcelino wystawił ich parę dni później znów do meczu derbowego z Realem Sociedad. Gdzieś te przeciążenia okazały się za duże, no i, i narobiło sobie tylko Bilbao kłopotów. A tymczasem prostopadłe zagranie do Alby. Alba i cztery do zera, a Messi w tej klasyfikacji wszechczasów stał się już samodzielnie graczem na miejscu czwartym. pięćdziesiąty szósty gol w karierze w Copa del Rey.
I znowu, znowu ta para, która szukała się przy akcji Frenkie de Jonga. Tym razem bezpośrednie podanie do Leo Messiego. Niełatwa sytuacja Argentyńczyka, bo, bo wydawać by się mogło, że stoper drużyna Athletic bardzo blisko.